Turniej JADAR-AUTO Puchar, Puchar Śląska dwa tysiące dwudziesty trzeci. trzydzieści sześć drużyn z całej Polski, mieliśmy drużyny nawet z Ełku, z Bydgoszczy, z Warszawy, z Krakowa, także naprawdę z całej Polski zjechały się nam ekipy dzisiaj na Kresy chorzowskie. Można było też wygrać przepustkę na Fortuna Puchar Polski Play Arena dwa tysiące dwudziesty trzy, organizowany dwudziestego trzeciego lipca we Wrocławiu. Wygrała drużyna B J M, która przegrała u siebie w finale właśnie w walce o tą przepustkę.
No z tego się najbardziej cieszymy, bo w tamtym tygodniu no nie udało nam się wygrać w Pucharze Krakowa, tam u nas z kapelą weselną, no i jechaliśmy tutaj z założeniem, żeby to wygrać, a jakie założenie na Wrocław? No też pojedziemy, jak zbierzemy wszystkich chłopaków, żeby no wygrać, no nie będziemy tutaj ukrywali, że chcemy w końcu gdzieś tam jakiś sukces odnieść na tych, na tych mistrzostwach.
No ja powiem z perspektywy zawodnika, że zawsze jest pewien niedosyt, bo jako Tiki-Taka no chcemy grać o, o te najwyższe cele. Więc trzecie miejsce z jednej strony niby cieszy, ale z drugiej strony no jest ten niedosyt. Sądzę, że troszkę brakło nam sił też, bo graliśmy, to była chyba trzecia nasza turbodogrywka, nie? Z rzędu, także e, całą fazę pucharową no, musieliśmy przechodzić przez turbodogrywki, także troszkę tych sił brakło.
Z tego, co rozmawiałem z zawodnikami, z kapitanami drużyn, to naprawdę turniej wyszedł fajnie, podobało się każdemu. Na pewno Puchar Śląska to jest impreza, którą chcemy robić cyklicznie, a dodatkowo chcemy skupić się też na jakichś mniejszych eventach.
Organizację turnieju jak najbardziej też na plus. Widać, że wszystko fajnie się rozwija. Pewnie jak będą następne turnieje, też będziemy korzystać.
Cała dobra postawa całej drużyny od pierwszego meczu, gdzieś tam narzucaliśmy swoje warunki gry i to pozwalało tak naprawdę pokazywać się z jak najlepszej strony i no i tak myślę, że po prostu cała postawa drużyny dzisiaj zaprezentowała, że mogliśmy, że mogłem zdobyć dzisiaj M V P turnieju, jak i Krystian mógł dostać najlepszego bramkarza.
Szóstki przede wszystkim, czym różnią się od jedenastoosobowej piłki? No tym, że tutaj gramy szybciej, gramy z nogi, gramy krócej i bardziej intensywniej. Gdybyśmy się urodzili teraz, wydaje mi się, że każdy z nas uprawiałby właśnie sport szybszy, bardziej dynamiczny, krótszy, bo już mało kto ogląda dziewięćdziesiąt minut przed telewizorem bez dotknięcia telefonu czy, czy pójścia do kuchni po picie, po jedzenie. Myślę, że byłaby to właśnie sokka.
Ekipa B J M Kraków z pucharem w górze!